Jak to szło, bo zapomniałam.
Witaminki, minerały.
I twój stary jest wspaniały.
Witamy w internacie. Yy, tak. Jutro mamy zawody. Yy, zawody takie małe, bo licealiada, czyli szkoły się zjeżdżają i zobaczymy.
Nie mam zamka w dolnej kieszeni.
O tak, to jest bardzo ciekawa sytuacja. Nie ma nigdzie zamka. No.
Dobre, dobre.
Witamy.
My mamy jakby... O, siema!
Jesteśmy po rozgrzewce. Zawody się zaczynają o której? Ósma?
trzydzieści.
trzydzieści. trzydzieści, tak.
eight A M or P M.
Co, jak się pływało na rozgrzewce, proszę o...
Bardzo dobrze, to będą dobre Igrzyska Olimpijskie.
Tak.
E, jesteśmy faworytami tych zawodów i...
No nie wiem, nie wiem. Konkurencja jest duża.
No.
Tak.
Melisa podpowie ci, jakie masz plany na...
Na przyszły sezon.
System.
Pięknie.
Naczelny down.
Naczelny debil.
Witamy Pola na vlogu.
Teraz. A gdzie ja mam trzymać, żeby mnie było słychać?
No nie, teraz jest dobrze, bo wtedy woda po prostu.
Aha. Hej, tu wasza ulubiona tiktokerka znowu. Na miejscu.
Wytyfy.
Najważniejsze, że nie jesteśmy w szkole.
Doma.
Pozdrawiam wszystkich nauczycieli.
Pozdrawiamy panią Monikę.
Pozdrawiam Mateusika. Mateusik, gdzie jesteś? Oraz...
Przepraszamy, że nie możemy napisać sprawdzianu z historii.
Pozdrawiam mamę, tatę, babcię, dziadka, rodziców, drugą babcię, drugiego dziadka, ciocię, siostrę, psa.
Tak, ja też.
Pozdrawiam Niuszkę.
Pozdrawiam Barona.
I o, i barona narkotykowego i Lakiego.
O!
Lakiego przede wszystkim.
A ja, ja mam pozdrowienia.
No.
Pozdrawiam Grzesia.
Jakiego?
No Culaka.
Pozdrawiam moją siostrę.
Pozdrawiamy Golema. Pozdrawiam Martynę Sienkiewicz, która nie może dzisiaj z nami być.
O, dokładnie, ja też pozdrawiam.
Jazda, Olo!
Jedziemy, proszę państwa.
Dobrze. Lecimy dur. Mocno będzie.
Jadą! Tutaj drugi nasz team. Tam nasz trzeci team.
Jezu!
A my drugie miejsce!
Ja wiem, kliknąłem.
Dobrze.
Co, płynie z GoPro? Nie.
Kameruje się.
To już się kameruje.
To już się kameruje?
Nie rzuci ziemi, skąd nasz ród.
Ziemi nasz ród.
Nie będzie Niemiec
Pluł nam w twarz.
ni dzieci nam Germanii.
Ale wyłączyłeś?
Tak, wyłączyłem. Gabrycha Bąk, Gabrycha Bąk. Dobra, idziemy.
Idziemy.
Yy, zapier... Znaczy bardzo szybko pływamy. Tak. Żeby nie było, że używamy wulgarnego języka, bo ja tak wypłynąłem, że jakby ja po wodzie płynąłem nogi delfin.
Tak, wcale.
Śpiewanie roty nam pomogło, ponieważ wygraliśmy.
Tak.
Jesteśmy wierni ojczyźnie. Brzoza, yy, walczysz za Polskę? Ty walczysz za Polskę? Wszyscy walczą za Polskę, jak widać. Bóg honor. Uścisk patrioty. Ja bym chciał tylko powiedzieć, że to jest bardzo duża dyskryminacja na tle rasowym, ponieważ ta kamera nazywa się Black, a nie white. A powinna być black and white, ewentualnie jeszcze yellow.
Co powiesz?
Anastazja nie chce zamknąć mordy niestety. Trochę, trochę nam przykro z tego powodu. I, i dobrze, że mam to nagrane.
Nagrałeś to?
Powinnaś mieć ogara polskiego na dowód wdzięczności naszemu państwu, tak? A ty masz owczarka niemieckiego, więc...
Tylko owczarki niemieckie.
Nie.
Yy, tutaj żabkarze rzekomi. No właśnie. O Jezu!
Ja cię tutaj, ja cię tutaj...
Jarek, pokaż blachę.
Ja ogarnęłam dopiero.
Sorry. Gol.
Tutaj dla pani Kutyły.
Zaraz będzie koniec zawodów, ale... A nie.
Ale my nie wracamy do szkoły, bo my te zawody trwają do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Jeszcze my nie... Więc nie możemy jutro napisać ogólnie kartkówki. My nic jutro nie możemy napisać. E, zaraz chłopacy kończą pięćdziesiąt żaba, następnie pięćdziesiąt kraul i koniec. Ale my zostajemy, bo jesteśmy dobrzy i będziemy pomagać młodszym dzieciom.
Po prostu musimy.
Tak.
Tak jest.
Wygrałyśmy.
To Inga sama to.
Łatwo z nimi. No ale zaprezentujcie ten puchar.
Szczere złoto.
To nie jest pięć osiem pięć.
Kończymy vloga. Jest już prawie po zawodach. Pomachajcie.
Ale ona była tam.
Kończymy vloga. Żegnamy się. Tak.